Siema.
Cześć wszystkim. Dzisiaj kolejny pojedynek z limitek z kalendarza adwentowego. Czyli mamy trzy limitki. Pierwsza to będzie
Thuram.
Thuram z Interu.
Interu.
Druga to będzie Pulisic
Pulisic z Milanu.
z AC Milanu, no.
I Jack Grealish z Manchesteru City.
Manchester City. No. Czyli robimy kolejny pojedyneczek z trzech. Ja obstawiam, że wygra AC Milan.
Nie, nie wiem.
Nie, nie wygra? Dobra, to zaczynamy. Pierwsza karta Manchester City, kapitan.
Ja wiedziałam, że Manchester City wygra.
Time Machine Manchester, czyli drugi punkcik.
<laughs> Mówiłam, że Manchester City wygra.
I mamy Magician z Newcastle.
Aj, Maksim.
Manchester City, kolejny trzeci punkt.
Tata się bawi.
Inter, jeden punkt.
To twój Milan nie ma żadnego.
I na razie Milan nie ma. Tu mamy Bayern Monachium. I otwieramy kolejną.
To tylko dwie karty są bez klubu.
No.
Ale dobra saszetka.
Dobra. Na kapitan Manchester City, czyli czwarty punkcik.
Widzowie, coś tata to ma.
Tak?
No.
Manchester, ten Newcastle, Dominator.
Ma logo Liverpoolu.
I jest logo Liverpoolu, Olympique Marsylia,
O, zgadłem. Vitinha.
Barcelona
Gundogan.
i Newcastle.
Newcastle.
Czyli na razie Manchester City z trzema punktami, a Inter ma jeden punkcik. Czego tutaj Interu? Nie, nie było Interu.
Tato, szybko otwieraj, bo już się kończy czas.
Tak, kończy się.
Tak.
Dobra, Double Trouble
Nie mów już klubów, tylko szybko.
PSG, Manchester City na Giant Nordic,
To mów tylko o rodzaje karty.
Dominator Newcastle, Lazio. Punkt dla Juventusu. A nie, Juventusu nie mamy teraz. I Arsenal.
O, tą saszetkę to szybko otworzyło się. Widzisz, tylko trzeba mówić kluby.
No.
Nic nie trzeba więcej mówić.
Tak, dobrze. Ty to co jesteś? Double Trouble, PSG.
Tata ma Garnacho.
Rising Star, Manchester United.
Ale ładnie się świeciła.
No, Palmeiras, Titan, Juventus.
Był tato Juventus.
Gdzie był Juventus?
Nie ma.
Nie ma Juventusu. Lazio
Ja cię chciałam oszukać.
i Liverpool.
A ty i tak się nie dasz oszukać.
Nie dam się oszukać.
No szybciej, szybciej, szybciej.
Dobrze, zaraz.
Bo już tylko 4 minuty.
Na fans Real,
Szybko.
Rising Star Liverpool,
Tak, dobrze, szybko.
Homegrown Real, Atletico Madryt, Barcelona i PSG. Nie ma punktu w kolejnej saszetce.
Dobra, 29 minut jedna saszetka zajęła.
29 sekund.
No.
No widzisz, jak ja szybki jestem.
No to dawaj, jeszcze szybciej.
<laughs> Fans Real,
2, 3, 4, 5, 6.
Homegrown Barcelona. Ale nie gadaj, bo nic nie będzie słychać na filmie.
O.
Palmeiras, Atletico Madryt,
To dobry czas to nie jest. Bo 20 sekund jedno.
Palmeiras i jest punkcik dla Manchesteru City.
No dobrze.
Czyli mają
Jak finał teraz 5.
raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
No.
Czyli Manchester City wygra.
I jedna karta nordycka.
Fans Ajax.
Czasem.
Jest punkcik dla Interu.
Tato, kończy się czas.
Magiken. Przestań mi tutaj pośpieszać, bo i tak będę robić tak, jak ja mi się podoba. Newcastle na Homegrown. Real. Nie było. Liverpool i River Plate. I jeszcze zostały nam dwie saszetki.
Dobrze, zdążymy chyba.
Dwie saszetki.
I będzie to Fans Olympique Marsylia.
Klaus.
Jest kolejny Nordic Giant Newcastle.
O!
Dominator Arsenal. Jest punkt, nie ma punktu. Juventus.
To znowu się nabrał.
Jest punkt dla Interu.
Co, twój Milan nie umie wygrać?
No nie umiem, no. I jest River Plate. I ostatnia saszetka.
2 minuty.
Dobrze, dobrze.
To już dążysz. A 2 minuty, jedna saszetka.
I mamy tak. Olympique Marsylia. Na fansie.
Ma jakąś tą rarkę.
Jest rarka. Super.
Alison.
Alisson z Liverpoolu. Jest logo Marsylii. Barcelona. Manchester United i Palmeiras. Czyli co?
No to nie.
Wygrywa Manchester City z 6 punktami. Na drugim miejscu jest Inter z 3 i bez punktu AC Milan. Zostawiajcie łapki pod filmem.
I mówcie, jaki was jest ulubiony klub.
Tak, napiszcie z tej FIFA, jaki u Was jest ulubiony klub.
Taty Bayern, a mój Real.
No i napiszcie, jaki macie swój ulubiony. Do następnego.
Cześć.
Pa.